Szczęść Boże! Witamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy na Noc Księgarń, która odbędzie się w dniach piętnastego siedemnastego października bieżącego roku.
O godzinie dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej, a może chwila dłużej.
trzydzieści. Więc tak, to główne spotkanie właśnie nocne Nocy Księgarni będzie w piątek, szesnastego października. Całe to wydarzenie trwa trzy dni, ale to główne właśnie jest w piątek, szesnastego października od dziewiętnastej trzydzieści. Tę noc chcemy poświęcić na rozeznawanie duchowe, na rozeznawanie tego, co Pan Bóg mówi, a może nie tylko Pan Bóg, ale co i świat mówi, i jak rozeznać właśnie, co jest od Pana Boga, a co jest nie od Niego. Chcemy właśnie przez konferencje, przez świadectwa, przez też rozmowę, dyskusję e, wzajemnie dzielić się tym, jak rozeznawać, jak rozeznawać, co jest wolą Pana Boga, jak iść za Nim w jeszcze lepszy sposób. Wiemy, że w każdym człowieku toczy się wewnętrzna walka dobra ze złem, tego co dobre i tego co złe. I nawet rzeczy, które wydawały się, że są Boże, mogą tak naprawdę nimi nie być. I odwrotnie. Czasami coś, co na pierwszy rzut oka jest dalekie od Pana Boga, tak naprawdę do Boga może prowadzić. Ale jak to rozpoznać? Właśnie to chcemy w tym czasie zgłębić.
Dlaczego akurat też ta tematyka? Dodamy, że impreza ma nazwę Nocna Wizyta Ukochanego. Dlatego taka nazwa, ponieważ ona nawiązuje do pieśni nad pieśniami, gdzie oblubienica, konkretnie chodzi o rozdział piąty, gdzie oblubienica wychodzi na ulicę i szuka oblubieńca. To poszukiwanie już się zaczyna, kiedy oblubienica jest śpiąca, ale jej serce pozostaje czujne. I to właśnie jest takim przełożeniem na nasze życie duchowe. Kiedy idziemy za Bogiem, dotykamy Go, zapraszamy Go do życia, ale później kończy się miesiąc miodowy, jak to bywa w miłości <laughs> z Panem Bogiem, i zaczynają się schody, tak? I nie wiemy, co jest od Boga, a co nie jest od Boga, co jest od złego. To jest tak bardzo ważny temat, że nawet ojcowie Kościoła, którzy dotykali bardzo surowego życia, bo to było życie eremickie, mówili właśnie o takim rozdwojeniu w nas, że my nigdy nie wiemy, co jest myślą Bożą, a co jest myślą złego. Ewagriusz z Pontu o tym mówił. I teraz tak, żeby mieć pewne narzędzia do tego, że chcemy iść za Bogiem, wybierać to, co On, a nie to, co my, prawda? Bo może niektórzy z nas już mają doświadczenie, że wybierając siebie w życiu, rozbili się o to bardzo boleśnie. Chcemy Wam pomóc, dać do ręki narzędzie, pokazać taki całościowy wykład, który obejmuje tą tematykę wizyty, ukochan- wizyty ukochanego. Będziemy się podpierać różnymi takimi obrazami z Biblii. Być może też, myślę, że też dotkniemy zwiastowania, bo ono jest takim kanonem rozeznawania natchnień, kiedy do Marii przychodzi anioł, ale też powiemy coś, co jest bardzo taką czystą naszą duchowością o Eucharystii. Tu ksiądz poprowadzi wykład o Eucharystii, kiedy Jezus powiedział do, do Alberionego, założyciela, stąd chcę oświecać. Czyli że Eucharystia jest nam dana po to, że możemy zwyczajnie pójść do Jezusa, który jest w Eucharystii, i po prostu słuchać, co On do nas mówi. I teraz jakie są sposoby tego? Więc zapraszamy Was wszystkich, żebyście byli z nami. Będzie to wydarzenie stacjonarne, czyli ono się odbędzie w naszej siedzibie, naszej księgarni, tutaj na siedem Kamienic. Zaprosimy pierwsze czterdzieści pięć pięćdziesiąt osób z racji, wiadomo, koronawirusowych. Natomiast cała, cała treść tego wykładu będzie dostępna na, na naszym Facebooku, ale też na YouTubie to umieścimy.
Tak więc przede wszystkim zapraszamy też tutaj do, do księgarni pod Jasną Górą na ulicy Siedmiu Kamienic dwadzieścia trzy. A jeśli ktoś nie będzie mógł przybyć, to również zapraszamy do relacji właśnie na portalu facebookowym, na, na YouTubie, więc będziemy starać się też tymi treściami dzielić się również w sieci. Więc serdecznie zapraszamy. Jeszcze raz przypominamy termin, to jest szesnastego października od godziny dziewiętnastej trzydzieści.
Jeszcze dodam, że dzień wcześniej odbędzie się bibliodrama, która jest akurat wydarzeniem zamkniętym, ale jesteśmy otwarci na kolejne cykle bibliodram. Ta akurat będzie dotyczyła tematyki miłosierdzie, które woła Cię po imieniu. Ten moment, kiedy Maria Magdalena spotyka Jezusa i on mówi do niej Mario. I ona po prostu już wszystko wie. Jesteśmy otwarci na kolejne cykle, więc gdyby ktoś z Was chciał, był tutaj stacjonarnie, to zapraszamy do zapisów na kolejne wydarzenia. Jest taka szansa, także zapraszamy Was, bądźcie z nami i oglądajcie nas.
Więc zapraszamy raz jeszcze i na to spotkanie, na tą noc księgarni, jak i na wszystkie inne rzeczy, które będą działy się w najbliższym czasie w naszej księgarni. Szczęść Boże!